Tylko widzowie w nowym odcinku z Brawl Stars, a dzisiaj testujemy, o nie to, ale już zbieram ogólnie na Spike'a. Ale dzisiaj testujemy Gina, Gini, Gini, tutaj mamy go, więc ulepszamy. Nie, nie kupuję po prostu tych, bo u mnie z kasą nie za bardzo. Trochę są dwa skiny do niego. Niedługo to ja nie będę mieć nawet y, punktów mocy do ulepszania tych postaci. Więc problem będzie mały. Jak to Przecież zanim odblokuję Spike'a, to już będzie. Ale ja idę na te skiny. No choć Jezu, ta postać zadaje tak mało. Przecież może jest na daleko. No, na wszystkie strony. No, zabiłem kogoś tam. O panie, ale ich porobiłem. Niby mam tylko siódmą moc i zadaję po tysiąc, wiecie ile. Nie gramy duo, bo tutaj mam za pod kosą, ale nie gram w to też. Przetestujemy sobie na nokaucie głęboka woda. Nie wiem, czy ta postać jest dobra na ten nokaut, bo na, na daleko, wiecie. Potem to się rozwala i leci dalej niż ten zasięg, patrzę. Pewnie wiecie, jak to działa. Patrzcie. Że ona, nie wiem, czy jest za bardzo dobra. Dobra, ktoś gra Bibi, to jest lepsza niż... Na pewno jest lepszy. Na pewno ta postać jest lepsza niż... Okej, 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 o stary problem. Ja chcę kogoś przyciągnąć. I wyłącz tą motor. Nita tylko została. Okej, dobra. Tak, kogoś przyciąg przyciągnąć do mnie. Kurde, dobra. Oj.
Nice. Myślałem, że już się wyleje, ale Genie pięć na dziesięć na takie mapki, przyznam wam. Dobra, więc kolejna leci. Teraz przyłóżmy, zagrajmy sobie... Nie wiem, jeszcze możemy. E, możemy... Kurde, ale tego nie widać. To możemy zobaczyć, co to jest za mapa. O, ja już się boję, co to będzie. Skandynacja. Skandynacja. Oj, jest. Ktoś spędził trochę czasu nad tą mapką. Dobra, lecimy. O Jezus Maria. Kurde. No nie, no zabił. Oj. Okej. Nice. Kurde. Trzeba mieć bólę długodystansowca jakiegoś w świecie. Szczerze, tak mapka nudna jest, przyznam, jak chcecie w nią grać. Ogólnie zostawcie suba i lajka. Ja to. Dobra, więc lecimy. Ja już wolę gry na pucharki, przyznam wam. Hyperam. No gościu jak ma jedenasty poziom, to już nie, nie chcę mi się grać. Ej, bo ta panka jest lepsza. Czy ona ma takiego zeza? Ale ja go strzeliłem. Nie, ten Genie, przyznam wam, ma takiego... Nie, oj, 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 oj. Palę się. Aha. Weź.
Dobra, zająłem szóste miejsce. Nie jest dobrze, przyznam wam. Ale ta postać mi się nie podoba za bardzo, przyznam wam. Niby taka na początku była... No widać po niej, że ona jest... Że ona była pierwszą z... Z mitycznych. O Jezu. Bo patrzcie na jej pociski. Takie... Przyznam wam... Nie są żadne. Widać, że są takie dziwne jakby na, na inne postacie. To jest w porównaniu do innych postaci. Ten ból się nie skapnął, że siedział. Że siedziałem w tych krzakach. Kurde. Nara. O, już szynka tu za free. Pamka jest. Dobra, lecę. Zabita. Bota cztery. Okej. Okay. Rozumiem się, Pamka. Ostatnio wbiłem te osiem tysięcy pucharków. No i kolejne kredyty są, widzicie. Gdzie ja jestem, a gdzie kredyty. No i potem już się... cztery po osiemdziesiąt kredytów. Napiszcie w komentarzach, ile macie pucharków. Dobra. Lecimy. No mi zabierze. Dobra. Nie, mój... Nie, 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 nie. Nienawidzę Rosy w tej grze. Jest walona po pierwsze. Aha, mam dużo zero pucharków. Eee, dla się dobrze czuję, czy co? E, bo nie wiem. Nie, Ginem nie, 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 nie lubię grać z Ginem. Co jest ten gość sprawcą? Zabrał mi park cuba. No nie, no ale jak ja nienawidzę takich ludzi. Przychodzą tylko i ci zabierają te park cuby.
Uratowałem go. Co on zrobił? Ej. Jakiś bocik zabije. Gorsze to jest, że ten Edgar sobie leczy H P. Nie wiem, po co użyłem, jak to nie jest baz, ale dobra. Dobra, widzowie. Ogólnie ile mi zostało tego P D, P D, P D zero. No widzowie, z wami się żegnam, więc nalka.